Dilsa, Dilsa, Dilca. Niech będzie jak chce. I kupiłam dwie. <laughs> Dla mnie i dla mojego starego.
Hej, hej, witajcie na moim kanale. Mam dzisiaj dla Was fajną rzecz do przetestowania, paletę. Tak mi się to spodobało, że mówię, kupuję. Wyszła cała kolekcja nowa z Revolution. Króllew. A jak wiadomo, w każdym z nas jest dziecka ślad. Małe szczęścia. Taka piosenka. I słuchajcie, no kupiłam tylko paletę, dlatego że w kolekcji jest róż. Róży u mnie w bród. Rozświetlacz jest bardzo ciemny. Wydaje mi się, że do bardzo opalonej skóry. Może ramiona, dekolt, ale rozświetlacz na policzki raczej nie. Słoczowałam w Hebe. Pozdrawiam dziewczyny, które mi poleciły, które pokazały, akurat wykładały. No i dopiero teraz przyszła kolej na testowanie. Słuchajcie, tyle czasu minęło. Leżała i leżała, no ale wiecie jak to z nagrywaniem. A Glam Shop też czeka. Chyba paleta w zielone wygrała. Wróćcie się jeszcze może do odcinka ostatniego z Glam Shopu. Może jeszcze komuś coś się zachce zobaczyć i napiszę w komentarzu, jaką paletę mam przetestować, ale dobra. Wracając do tematu przewodniego dzisiejszego filmu, mamy paletę zafoliowana jeszcze. Czekajcie, odfoliuję. Jest. Ach, cienie mają nazwy. Moja nieoceniona pomoc. Widziałam tą lupkę u Eligi i pozdrawiam Eli. I poleciałam do Dilza. Dobra, i ona ma, o, światełka.
Co? Będę cienie, nazwy cieni czytać. <laughs> Babcia sobie musi radzić, nie?
Paleta jest przepiękna, letnia, ciepła, kolorowa, no widać, że kolorowa, ale taka, wiecie, taka, no tak chce się jej użyć po prostu. 18 cieni.
Kupiłam ją w promocji, w Hebe. Tak jak mówię, była od razu nowa kolekcja wyłożona na półki i objęta promocją. I teraz zabijcie mnie. 39 albo 49. Nie pamiętam. Piękna, dobra. I ma bardzo dobrej jakości lustro. No, nie będę Wam tutaj odwracać, ale no uwierzcie, jest lustro fajne. Na powiekach mam korektor, resztki korektora właściwie, takie tyciu, tyciu. Testowałam wcześniej pewne produkty, co zobaczycie w filmie, który już się ukazał albo się ukaże, bo nie wiem, jak to się wszystko ukaże, w jakiej kolejności. Aż się prosi, żeby zrobić dwa różne makijaże. Co, zaczniemy od słoczy? Zaczniemy od słoczy. Dobrze. Dla skrócenia filmu może zrobię słocze, czy chcecie, nie wiem. Napiszcie mi może w komentarzu, czy wolicie, jak jest już cała ręka w słoczach i tylko po prostu sfilmowana i podpisane cienie, czy lubicie proces słoczowania i na rękę nakładania i pokazywania. Napiszcie mi koniecznie w komentarzu, to będę się stosować do Waszych upodobań. No bo jednak kanał buduje się też dzięki Wam. Nie tylko dzięki mnie, ale dzięki Wam. A propos, kto ogląda, komu się podoba albo chce dostawać powiadomienia o nowych filmach, które wrzucam na kanał, można włączyć subskrybuj kanał. Dzwoneczek, kliknąć ten dzwoneczek jeszcze wyżej i tam wtedy powiadomienia się ukazują, kiedy filmy wlatują.
Coś mi się język plącze.
No to teraz według moich zasad dotychczasowych swatchuję i pokazuję. Ok, mamy matowy beż, słuchajcie. Tylko nie wiem, jak on się zachowa na powiece, czy nie będzie ciemny. Zaraz wszystko się okaże w praniu, w malowaniu. Lecimy. Kurczę, przedłużam, przedłużam. Normalnie ten moment dotknięcia. Aha, obginamy. Czy się da?
No tak, tak. Wiecie co, ten klej tak... Nie boję się rozwalić tego opakowania. Chyba jednak nie będzie dobre do składania. Chociaż, dobra, poszło. No.
Lecę rzędami, trójkami od góry i mamy Hair, Hair, Look Inside Yourself i Simba.
Gładziutko pod palcem, gładziutko. Tu jest satynka chyba. No i Simba to jest też jakaś taka satynka. Albo perełka. W konsystencji pierwsze wrażenie, pierwszy dotyk pozytywny. Pozytywne odczucie. Ok, no i mamy coś takiego. Lecimy. Tak mi jest najwygodniej. Kolorki takie. Mokra chusteczka. Następny rząd. Pumba, Betrayed, Rafiki. Wszystkie gładziutkie na razie. Okay. Ciepłe letnie kolory, nie? Trawka, trawka.
Bardzo taka słoneczna, taka naprawdę ciepła ta paleta, taka fajna.
Następna trójka. I'm Home, African Savannah i Zazu. O, o, o. Potem zbliżę te niebieskiego dołożę, czekajcie. Ładne blue. Jak niebo nad sawanną. Czujecie klimat? Bajki? Króllew. Kolejna trójka. Kingdom, Sunrise, Hakuna Matata. Ła. Ła. Podoba mi się to. Ciekawe, jak na oczach wyjdzie. Uuu. Piękne. O Jezu, ten seledyn i ta trawka. Przedostatnia trójka. Problem Free Philosophy. To jest róż. Delicate Balance. The Past. Ciepełko, słoneczko. Została ta trójka.
Pride Rock, Timon i Royalty. Nie, Royalty. No, Royalty. Nie, nie Royalty, tylko Royalty. Lecimy. Słońce gorące. Tu zrobimy. Wow.
Koniec wygibasów. Słocze zrobione. Szmatka przygotowana, fibra, mikrofibra do podczyszczania pędzli w czasie malowania.
Embrush 30, taka miotełka luźna, mięciusieńka. I tym beżowym spróbujemy zmatowić łuk brwiowy. Sypie się, pyli się, dobra, otrzepuję. Albo nie otrzepię. Zmatowić zmatowił, ale nie rozjaśnił okolicy. Nawet bym powiedziała, że jest dosyć żółty. Blendy 227 na czubeczek. Zobaczymy, jak z pigmentacją. I już. Na żywo bardziej pomarańczowy. Boho Beauty 217 pogłębię sobie załamanie tym tutaj pomarańczem. Dał taki akcent rozpromieniony, słoneczny. Ok. Embrush 29, płaski i tutaj ten ładny brązik pakujemy w zewnętrzny kącik. Idealny nacisk ma ten pędzel. Odwracam i łączę z tamtym pomarańczem.
Tu wjeżdżam lekko, tak sobie buduję kontur oka, załamanie. Drugą stroną pędzla biorę sobie ten tutaj perłowy. Jest troszkę bardziej zgaszony. Zobaczymy, jak wyjdzie. To już jest właśnie perełka. Tak sobie powiem Wam. No to sięgnę tutaj po to złotko. Zobaczymy, jak nabiera naturalne włosie. Ładnie, o ładnie, o ładnie.
Tak, tak, tak.
O 113 Glam Shop. I lecimy z tym jaśniutkim tutaj, żółciutkim, perłowym, satynowym, w każdym razie błyszczącym cieniem. <laughs> Pewnie mi się osypie, ale to nic. Palcem dołożę tutaj tego, który był drugi błysk. O. To nie jest błysk widziany z kosmosu, widoczny z kosmosu, glam shopowy i meksmowy i mijowy, ale jest bardzo ładny, taki stonowany, fajny. Bardzo ładne, ciepłe oko wychodzi, takie mi się podoba, wiecie zresztą tak. Embrush 05 użyję do roztarcia, do chmurkowania, może tutaj tym właśnie żółtym, jaśniutkim. Ślicznie to wychodzi. Oglądałam film Maxi, gdzie opowiadała o swoich pędzlach. To tylko jest nasza decyzja, do czego użyjemy danego pędzla, bo one są tak wszechstronne, nadające się do wielu, wielu rzeczy. Włosie pięknie pracuje. W ogóle to jest moje pierwsze użycie pędzli, nie? Jestem zachwycona. Zachwycona. Sylwusia miała rację. Warto było, warto. I jeszcze nabieram ten jasny.
Podoba mi się tutaj ten taki ciemny jakby wjazd, <laughs> załamanie. Ok, górna powieka skończona. Co na dolną? GB16 Glam Shop. I lecimy z tym tutaj czarny, czyli to jest Hakuna Matata. Jakoś to zapamiętałam. <laughs> Odbijam i zobaczymy, co się stanie na dolnej powiece. Oj, czarny, czarny. Dobra, to lekko tylko przyciemnię. Przyciemnienie zewnętrznego kącika. Coś jak robi to Małgosia nasza, Marga SK. Lubi czarny w makijażach. Dobra. Nie chcę robić tego oka ciężkiego, ale to starczy, to starczy. Jeszcze rozblenduję. No, ma moc ten cień. Rozblenduję to jeszcze. Ma moc. I nabierzemy ten niebieski. Zobaczymy od połowy. I wjadę tutaj pod ten czarny. 220 Boho Beauty, bardzo fajna kuleczka, ale mięciutka. Czystym pędzelkiem to wszystko połączę, rozblenduję. Precyzyjny embrasz 13. I jednak dołożę sobie tutaj tego najjaśniejszego żółtego. O, nawet jakby to miało się zrobić lekko seledynowe tutaj, będzie fajnie. No ten ma słaby pigment, cień. Cień. Oko skończone. Przechodzimy na drugie. Nieco większy embrasz 06. Zaczynam zewnętrzny kącik od cienia tego zielonego. Tak się nabrał. To będzie jako cień bazowy, ale bardzo ładny. Jezu, mam ochotę całą powiekę nim zrobić. Piękny.
Tego tutaj jeszcze nie użyłam. O 104 z Glam Shopu. Nabieram właśnie ten cień. GB16, biorę czarny. Już bym powiedziała, że morski taki się zrobił. Piękny. Afekt KM05. Ten nabieram.
No podoba mi się ten efekt tej zieleni takiej przyczernionej, która nie widać, że jest czarna. Super. To takie oko jakieś takie dłuższe.
Tę trawkę dokładam. Ładnie to wszystko się połączyło. Patrzcie, jak ten pędzel tańczy. Jak mi się to podoba. Max mówi, że tańczy. No tańczy po skórze. Włos za włosem podąża. Cudo. Cudo te pędzle. O, widzicie? Ok. Czysta GB16. Nabieram sobie tutaj ten cień. Blended Pro 226 i bierzemy pierwszy raz ten róż. Można się spodziewać, że będzie dobry pigment, nie? Bo to róż, róż. I jeszcze sobie zrobię kreskę czarną. Oczywiście nie może być inaczej jak GB18 z Glam Shopu. Czarny cień i stempelek. Przedłużenie dolnej linii wodnej. Jest. Do wewnętrznego kącika. Przyciemnić linię rzęs. O. To może dla równowagi tutaj też.
Ok, kreska robiona pędzlem, cieniem nie jest taka obciążająca, mi się wydaje, makijaż. Lekko jest rozsmużona, rozmyta, złagodzona i wygląda miękko. Tak, miękko. Wszystko to wygląda tak, jak chciałam. Chyba że jeszcze tutaj tym jasnym, bo on nie wychodzi na powiece takie aż bardzo żółcisty, cytrynowy jak w palecie, więc można sobie tutaj ładnie jeszcze wychmurkować. I teraz tym. Ok. Płaski pędzelek szpiczasty z Hihodo. Ten cień. Zobaczymy, że tak. No. No. On tu może spokojnie robić za rozświetlacz wewnętrznego kącika. Czystą kuleczką sobie tutaj to złagodzę granice. Jeszcze kuleczką ten jasny. Dobre, dobre to jest. To tutaj też tak samo. Uwielbiam tą kulkę. Jest mięciutka, nie drapie, nie rozpryskuje cienia na boki, nie jest sztywna. I to jest Kilis. Kilis, ale jaki numer? Nie powiem Wam. Nie ma. Chris tu jest, pisze, Crease, Crease tak pisze. To chyba w jakichś kompletach w Rossmannie. Ja go uwielbiam, ten pędzelek do tego typu właśnie rzeczy. Makijaż skończony oczu. Ciekawa jestem, czy ktoś z Was byłby w stanie napisać, którego cienia nie użyłam.
Jeżeli takowy jest. Bo teraz tak patrzę na tą paletę i nie wiem. Czy naprawdę użyłam 18 cieni? Okej. Kończę rzęsy i zaraz wracam.
Jestem z powrotem. Na rzęsach takie trio. Baza Varieté, tusz Varieté i Sexy Eyes.
Eveline, no to też Eveline, wiadomo. Linie wodne, rokitnik tutaj, różowe mleko tutaj z Glam Shopu. Dołożyłam jeszcze różowej kredki z Lovely od Madzi Wołosewicz. Makijaż ust to duet z firmy NAM. Kredka, konturówka bardzo masełkowa i bardziej w stronę matu pomadka dwójka. Ta taka bardziej pomarańczowa wersja, bo jest jeszcze ta bardziej różowa. Czerwona, różowa. No. Także tak, przechodząc do podsumowania palety, to sami widzicie, jakie są efekty. Oczywiście skomentujcie, czy Wam się podoba, bo mnie, nie ukrywam, bardzo. Jest to naprawdę bardzo fajna paleta na lato. Czy zrobimy nią dzienny makijaż? Oczywiście, że zrobimy. Moim zdaniem, bo są brązy, rozjaśnić lekko żółtym, są róże, znaczy jest róż. <laughs> Wydaje mi się, że super, super paleta na lato. Czyli widzicie, tu są jasne, ten żółty, ten, no i już mamy dzienny makijaż. A w ogóle te satynoperły, tak jak mówię, nie jest to bardzo błyszczące, nie są to bardzo błyszczące cienie, ale jako solo na powiece wydaje mi się, że będą wyglądać rewelacyjnie. Także no, ja jestem zadowolona. Na pewno jest to nabycia w Hebe, stacjonarnie. No i zobaczcie sobie, bo jeszcze są 3 dziewiątki.
Ale myślę sobie tak, skoro mam wydać na 3 dziewiątki, to sobie wezmę jedną osiemnastkę i będę miała takie dwie dziewiątki.
Napiszcie, jak Wam się podoba. Króllew. Moje dzieci uwielbiały tą bajkę i ja też. Napiszcie w komentarzach Wasze odczucia, sugestie. I to wszystko z mojej strony na dzisiaj. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Mile widziane lajkowanie, subskrybowanie kanału. Także życzę Wam wszystkiego dobrego, co Was spotka i do następnego. Hej, papa. Jestem już w domu. Trzymam telefon w ręku, bo króciutko chcę Wam powiedzieć, że cienie się nie utrzymały 12 godzin na oczach. Gdzieś po 5-6 godzinach się pozbierały. Już pokażę, jak to wygląda. Czekajcie do światła.
No, to jest ponad 12 godzin, więc myślę, że będę jeszcze na pewno jutro się pomaluję jeszcze tą paletą i dam bazę. I zostawię Wam w opisie, co się stało. Czy się dobrze sprawdziło, czy tak samo jak dzisiaj było. No, kolory są śliczne, no ale trwałość jednak, jak widać, nie bardzo, nie bardzo. Niemniej jednak paleta bardzo ładna. Tylko na krótko chyba. No, zobaczymy, zobaczymy. Jeszcze nie przekreślam. Zobaczymy, co będzie, jak nałożę jutro bazę. Dobra, nie przedłużam. Wszystkiego dobrego, co Was spotka i do następnego. Hej, papa. I czytajcie opis. Będzie aktualizacja.